Dziś w odcinku zajmę się zgrywaniem wideo z kasety V H S na komputerze ze stu megahercowym procesorem. Czy jest to w ogóle możliwe? Ile zajmie złożenie prostego klipu? Przekonamy się o tym już za chwilę. Bohaterowie odcinka to płyta główna Tyan Titan, Sound Blaster A W sześćdziesiąt cztery, karta graficzna Riva sto dwadzieścia osiem, karta telewizyjna Lidtek dwa tysiące X P, procesor A M D K pięć o taktowaniu stu megaherców. Jak już można było zauważyć, miałem pewne problemy związane ze stabilnością sterowników. Po ich wyeliminowaniu przystąpiłem do prób zgrania materiału. Program Discaler, w którym pokładałem największe nadzieje, niestety nie chciał się włączyć. Prawdopodobnie z powodu za słabej karty graficznej. Program iuVCR to cyfrowy magnetowid. Pozwala użytkownikowi karty telewizyjnej zgrywać na dysk twardy wybrane programy. Mogą one być kodowane w czasie rzeczywistym przez dowolny, wskazany wcześniej kodek. Ja wybieram zapis do pliku A V I bez kompresji, dzięki temu nie obciążam procesora. Wersja testową działa przez trzydzieści dni od chwili zainstalowania. Po kilku próbach okazało się, że na procesorze K pięć sto megaherców można uzyskać stabilnie zapis dziesięciu klatek na sekundę, oczywiście bez kompresji, przy rozdzielczości mniej więcej połowy P A L. Przy wyższych parametrach program zaczął gubić klatki, w wyniku czego rozsynchronizowało się wideo ze ścieżką dźwiękową. Za materiał do zgrania po raz kolejny posłuży dziwna kaseta z elektrośmieci. Oryginalną ścieżkę audio wyciszę, aby nie dostać roszczenia. Podmienię na darmową muzykę z YouTube. Program VirtualDub to darmowe narzędzie do edycji multimedialnej, dostępne na licencji G N U General Public License. Program ten umożliwia użytkownikowi edycję plików wideo, oferując szereg przydatnych funkcji. Można w nim dokonywać kompresji plików, przeglądać film pokładkowo, wykonywać zrzuty klatek filmu do obrazów, usuwać i dodawać wybrane fragmenty filmu, nakładać filtry oraz wklejać statyczne obrazy do filmu. VirtualDub cechuje się przejrzystym interfejsem i stosunkowo łatwą obsługą, ale jednocześnie oferuje rozbudowane opcje obróbki wideo. Umożliwia także przechytywanie wideo z karty tunera telewizyjnego.
Testuję kilka różnych rozdzielczości i ustawień, ale szału nie ma, słabiutki K pięć błyskawicznie dostaje zadyszki i program zaczyna gubić klatki i tracić synchronizację audio-wideo. Gdy mam już zgranych kilka fragmentów, przystępuję do instalacji programu Sony Vegas wersja czwarta. Można go znaleźć na archive kropka org. Po uruchomieniu Vegasa wrzucam klipy na timeline. Przycinam, pozamieniam miejscami, dodam jakiś prosty efekt.
W ustawieniach renderowania wybieram pełny P A L, nieskompresowane wideo. Zapis filmu trwał trzy i pół godziny. Dla porównania na moim domowym komputerze ten sam klip renderował się trzydzieści siedem sekund. I już na zakończenie zapraszam do obejrzenia dzieła stworzonego na komputerze z procesorem A M D K pięć sto megaherców.